Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie oczywiście z Age of History 2. Dzisiaj sobie będziemy kontynuować naszą serię, gdzie będziemy musieli podbić całą Europę i gramy oczywiście jako Polska. Dziś sobie pomyślałem, że może pójdziemy zaatakować Białoruś. Myślę, że jest to dobry pomysł, a później najwyżej możemy sobie spróbować pójść na Niemcy. Także oglądajcie do końca. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, bo lecimy po 500 subów do końca roku. A, dobrze, że sobie przypomniałem, że jeszcze sobie w ostatnim odcinku zostawiliśmy jednostki przy Czechach. Jeszcze sobie wojska przygotujemy. Okej, myślę, że możemy atakować, także wypowiedz wojnę, wypowiadamy. Wysyłamy sobie. Lecimy. Nie ma na co czekać. Pyk, pyk, pyk. I pyk. I całe Czechy są nasze. Także sobie łatwo ich przejęliśmy, chociaż nas zaskoczyli. Okej, sobie wojsko rozwiążemy, żebyśmy mieli lepsze przychody. I może nam się uda sojusz z Ukrainą. O, jest. I może się uda? I udało się. Udało nam się zrobić sojusz z Ukrainą. To myślę, że może pójdziemy sobie zaatakować Białoruś. Także chwilę poczekam, aż będę miał troszkę pieniędzy. Okej, myślę, że tyle wystarczy, ale jeszcze sobie weźmiemy Ukrainę ze sobą do wojny. To wezwij sojusznika i wypowiadamy wojnę i lecimy. Okej. Wszystkie jednostki na wszystkie prowincje. O niedobrze, my przejęliśmy, ale oni nam tutaj weszli, żeby nas nie zaatakowali. I tutaj sobie wysłać z 200 i tutaj lecieć dalej. Okej. Zobaczymy, jak pójdzie. Oko nam idzie. To sobie lecimy dalej z podbojem. Okej, już sobie Ukraina odbija. Także nie będę już musiał się bać o nich, czy oni sobie dadzą radę. Okej, jeszcze tutaj. I podbiliśmy. To może jakoś tak. Coś się tutaj zepsuło, tak zawsze się tutaj coś psuje. Jak sobie już prowincję wybieramy. Jakoś jest tak, że nagle Białoruś ma 20 gwiazdek, a nic nie zrobili w tej wojnie. Nie wiem, coś się psuje. Ale mimo wszystko coś mamy. To sobie jednostki damy w jedno miejsce. I tak samo jak wcześniej sobie rozwiązujemy wojsko i mamy już przychody na poziomie 10 tysięcy. Także jest nieźle. O, może jeszcze się uda z Rumunią sojusz. I się oczywiście udał. To sobie muszę Zasymilować. Okej, może nawet by się... Tylko nie wiem, czy by się udało, chyba jeszcze nie. Udało nam się, widzowie, stworzyliśmy Unię Polsko-Ukraińską. Olu, ho, ho. No tego się nie spodziewałem, bo nie mieliśmy za wysoki poziom. Mieliśmy tylko 31 plusów, ale udało się Unia. No to teraz to my jesteśmy prawdziwym mocarstwem na skalę światową. No teraz sobie pójdziemy na Łotwę. Patrząc, jaką jesteśmy już potęgą, to oni nie są w ogóle jakimś zagrożeniem dla nas. Okej, myślę, że tyle jednostek wystarczy. Także lecimy z wojną. Wjeżdżamy w nich. Okej. No zbytnio oporu nam nie stawiają. Także gładko w nich wchodzimy. Oj, ale jednak w stolicy coś mieli. No ale już nie mają wszystko. Dali na nasze wojska, myśleli, że nas pokonają, ale im się nie udało. No i pięknie. Myślę, że nawet się nie musimy zatrzymywać. I sobie już możemy zaatakować Estonię. Także tutaj sobie wjeżdżamy. Okej, tutaj sobie muszę trochę wysłać, bo mamy za mało, ale sobie jeszcze tutaj na dole stworzę zapasowe wojsko. Okej, jeszcze tutaj nam zostały dwie prowincje. Podbijamy. I ostatnią tak samo. No i sobie za jednym zamachem podbiliśmy Estonię i Łotwę. Że tak powiem, lecimy. Jeszcze nam będziemy musieli z tą Białorusią coś wykombinować, ale mam pomysł. Skończył nam się rozejm. Także myślę, że sobie stworzymy troszkę jednostek. Myślę, że nam ulegną, że będziemy chcieli ich prowincję, żeśmy nawet nie musieli ich atakować. Czyli albo nam oddają, albo ich atakujemy. Uwaga, czy się zgodzą. I się zgodzili. Czyli już wyglądamy, no już jesteśmy największą potęgą w Europie. Nie ma tutaj nic do gadania, nikt. No to sama wielkość mówi o sobie. Jeszcze się może Rosjan zapytamy, czy może by się zgodzili, ale tutaj może być różnie, żeby nam Kaliningrad oddali. Zobaczymy. A, nie zgodzili się.
No, tak myślałem. No to myślę, że jeszcze na koniec odcinka sobie pójdziemy zaatakować Mołdawię. Oj, Austriacy nas zaatakowali. I jeszcze Finowie. No to tego, żem się nie spodziewał. Wzięli nas na dwa fronty, ale nam się oczywiście musi udać. Okej, oni nam wchodzą. Ale na szczęście Finowie zaakceptowali rozmowy pokojowe. Że to jest duży plus. Oj, tu mają dużo. Mają dużo. Trzeba powiedzieć, że nie mają nic do gadania. No, mogli nie wypowiadać wojny. To by nie przegrali tej wojny. Sobie ich całych pokonaliśmy. Wszystko sobie bierzemy. No i pięknie. No to tak jak jeszcze mówiłem na sam koniec odcinka, szybko sobie podbijemy Mołdawię. Także wypowiadamy wojnę. Okej. No i mówiłem, szybka akcja. Podbijamy Mołdawię. No i widać, jak dużo zrobiliśmy w ten jeden odcinek. Także pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale, łapkę w górę, piszcie w komentarzach sugestie. No i do następnego filmu. Cześć! Ale zanim to, wpadajcie na naszego Discorda, gdzie budujemy naprawdę fajną społeczność. Link macie w komentarzu.